Że mi Feniksa zabrał chłop. Ale łeb! A tam na górze był ten. Jakaś też skrzynka.
It's okay. It's okay, it's me. I know you didn't.
Nie, nie, ona kontruje Kisantę. Malphite. Malphite. Janur, pick Malphite.
Go Malphite.
<laughs>
O.
Sorry.
Nie wiem, jakiś przez Mołotowa
O pierdolę. Ja pierdolę. Dwóch ma 10 HP. Idę. Idę. Pyk. Szotujcie to. Tak się czaruje. Kajse 3.
O nie!
Dobry wieczór, misiu. Kolejny kurwa ciepły przyszedł. O, misie, dobra, to już brzmi lepiej. <laughs> Daj, daj, daj. <laughs> Kurwa, ugrał to. Ten kurwa jakiś śmiech. Juleczka, moglibyśmy zostać kumplami, ale w dobie ostatnich afer nie mogę przyjaźnić się z ludźmi poniżej 13 roku życia.
Nie 15?
Rozłączyła się.
Nie. Nie chcę takich. Nie podobają mi się. Bo za dużo kolorów. I odstraszają mnie te kwiaty.
Co jest, wujaszku? Co? Czekajcie, akurat ganka mam do pokoju. Co? To widzieliście, kurwa, jak to się zbugowało? Co tu się odpierdala? Co to jest? Z czym ja walczę? To są boty? No poważnie mówię. O, motor! Ja pierdolę, wyjebałem się! Ja pierdolę, jak ja wyglądam, kurwa mać. Patrzcie, jak Asia się uczy do matury. Rozszerzona geografia, Asia napierdala szósty, nierankingowy w Valor. Małczyki mał, tak miły mówi mi, mał, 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 moje serce bije. I on powiedział, to ten chuj. I było piw i chuj. Tak się skończyło.
Znam miejsce, gdzie można być wolnym.
Kurwy, my w przygodówkę mieliśmy grać, a nie w horror do chuja, karma. Zobaczcie to.
Ła, w kolano mi strzeliła, teraz ja spierdolę już.
Te kocie ruchy. Kurwa. Dobra, nieważne. Próbujemy 10. Wymęczymy jakoś, mam nadzieję. Mam nadzieję. Widać? Chyba widać. O! O! Skurcz mnie złapał w łapie. O! Kontuzja. Siema Judasze, dziś piszemy zdrowie wasze. Za wasze, za nasze, moi drodzy Judasze, to zdrowie pijemy, lubimy, tak chcemy, afery lubimy, się tego nie wstydzimy. I lecimy tak sobie teraz na freestylu i będzie tutaj fajnie i będzie jak na balu, yo.
I po co te słowa padły?
Po prostu... Co?
Widziałeś ją tą kartę.
Co? Aha.
S? Oj.
Co to się stanęło?